Gesty i słowa miłości, część druga.
Zapraszamy. Tytuł to Gesty i słowa yy, miłości.
Miłości
Miłości i oczywiście Boga, wiadomo, że miłości Boga, ale też i, i ludzkiej miłości. Ale dzisiaj chcielibyśmy zacząć yy, może ani od gestów, ani od słów, ale od spojrzenia. <laughs> Bo ten rozdział ma trzy podrozdziały, czyli gesty, spojrzenie yy, i słowa.
i słowa.
I dzisiaj o spojrzeniu. Yy, robiłaś sobie kiedyś takie ćwiczenie, żeby patrzeć w lustro albo patrzeć komuś w oczy przez dłuższy czas? Czy wytrzymasz?
No to taki challenge był, że kto pierwszy mrugnie, to tak robiłam.
A wczoraj, chociaż jak, no jak dzisiaj to nagrywamy, to wczoraj, ale jak to się ukaże, to już uhuhu, widziałem taki filmik w internecie, że, że Angelina Jolie siedziała po jednej stronie na krzesełku i po drugiej stronie na krzesełku dosiadali się ludzie.
Mhm. Mhm.
I kto wytrzyma patrząc jej w oczy? Ponoć ma tak przenikliwy wzrok, że nie jesteś w stanie wytrzymać nawet trzydziestu sekund, żeby patrzeć jej w oczy.
Co ty?
Nie? I jak czytałem ten, ten podrozdział o spojrzeniu, o spojrzeniu Boga, no to właśnie pomyślałem sobie, jak przenikliwy wzrok musi mieć Bóg. Że skoro takiemu człowiekowi jak Angelina Jolie nie jesteśmy w stanie spojrzeć trzydzieści sekund w oczy, bo jest bardzo przenikliwa w tym patrzeniu, to jak bardzo przenikliwy musi być Bóg.
Mhm.
I Bóg widzi wszystko, nie? Że nawet o spowiedzi czasami się tak mówi, a po co się spowiadać, skoro Bóg wie wszystko?
Mhm.
No to prawda, że wie wszystko, tylko ja potrzebuję wypowiedzieć swoje grzechy, to z czym sobie nie radzę, a w modlitwach też podzielić się radościami z Bogiem, że, że modlitwa to jest też właśnie yy, wypowiedzenie moje, wypowiedzenie wobec Boga tego, o czym On tak naprawdę wie, o wszystkim.
Mhm.
Nie? I urzekło mnie to, jak papież w tym, w tym podrozdziale o spojrzeniu e, pisze ten czterdziesty pierwszy punkt. Mm, zaznaczyłem sobie takie zdanie. Jezus zwraca uwagę w taki sposób, że podziwia dobre rzeczy, które w nas rozpoznaje. I, i, i dalej yy, mówi, że, że właśnie na tym, na początku zatrzymuje się Bóg, że Jego przenikliwy wzrok jest po to, żeby dojrzeć w nas to dobro, którego czasami sami nie widzimy. Że, że to, co wspomnieliśmy sobie tydzień temu o, o tym dobrym patrzeniu na siebie, co tam, że Jezus uzdrawia też oczy, żeby patrzeć dobrze na innych, ale też na siebie, bo to jest potrzeba dzisiaj bardzo mocna, nie tylko młodych, ale wszystkich chyba ludzi, żeby dobrze patrzeć na siebie, to ten właśnie przenikliwy wzrok Jezusa jest po to, żeby dojrzeć to, czego my nie, doj- nie dojrzewamy w sobie, nie, do, no, nie widzimy w sobie, <laughs> nie widzimy w sobie, że, że to dobro, które może czasami tak bardzo jakoś w sobie zamykamy, tłamsimy i, i nie pokazujemy ani sobie, ani innym, że Bóg je widzi i, i chce to wydobyć na, na, na wierzch, nie?
Mhm. Mhm. Bo czasami też dla nas to, co robimy, jest dobre, to jest takie no, powszechne, jakby no, zrobiłem coś dobrego, okej, nie? Jakby nie, nie, nic dla nas to nie jest spektakularnego.
Mhm.
A Bóg tak, no, no.
No nie doceniamy tego dobra właśnie, nie? Które jest w nas. To, to pamiętam, że, że kilka odcinków temu, co mówiliśmy o sercu, yy, pamiętasz, tam papież pokazywał jednego człowieka jako taki wzór zła, bo, bo nie miał serca.
Mhm, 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 mhm.
I że każdy z nas ma serce yy, i że, że dobrym jest ten, muszę też tutaj siedzieć, żeby było widać, yy, że dobrym jest ten, kto ma serce, że tak naprawdę każdy z nas jest dobry. Tylko, tylko właśnie nie potrafimy się zatrzymać na tym. Pamiętam, że kiedyś mówiłem takie kazanie. Zmienię teraz imię tego człowieka, bo, bo pewnie część go kojarzy też z tego. I mówiłem kazanie pod tytułem Bądź jak Przemek. Bo, bo ten Przemek, w cudzysłowie, ma taki dar, że jak z tobą rozmawia, to patrzy się na ciebie i świat wokół nie istnieje. Pamiętam, że kiedyś właśnie z nim rozmawiałem w seminarium i coś się wydarzyło, w ogóle jakiś huk był straszny i, i, i obok nas.
Mhm.
I ja sobie myślę, co tam się stało w ogóle, ale czymś się takim ważnym dla siebie dzieliłem. I ten Przemek w ogóle na to nie zwrócił uwagi. Jakby nie istniało dla niego to, że coś tam się dzieje strasznego, bo istniałem dla niego ja, który, istniałem dla niego ja, który dzieliłem się swoim przeżyciem.
Mhm.
I dla mnie to było takie, no z jednej strony fascynujące, że, że, że się tak jakby wkręcił w rozmowę ze mną, że, że, że jestem dla niego ważny, a z drugiej strony ten wzrok jest jego, jest cały czas tak przenikliwie przeraźliwy, że jakby on patrzy na ciebie i, i ty masz poczucie, że mm, on już dokładnie wie, co ja chcę powiedzieć, no nie?
Mhm. <laughs> On wie, wszystko wie.
On wszystko wie. I powiedziałem właśnie takie kazanie, żeby na modlitwie być jak Przemek. Bądź jak Przemek, że, że patrz na Boga i wszystko, co się wokół dzieje, mogą się dziać różne kataklizmy, ale ty patrzysz na Boga i, i że to jest budowanie twojej relacji z Nim. To może być krótki czas, dziesięć, pięć minut, bo na tyle możesz sobie na przykład pozwolić, mając, mając rodzinę i mając dzieci, em, i mając jakieś obowiązki domowe. My księża mamy trochę inne życie, osoby żyjące samotnie mają trochę inne życie, osoby żyjące w małżeństwie inne życie, e, siostry zakonne jeszcze inne życie i każdy z nas ma inne możliwości tego spojrzenia na Boga.
Mhm.
E, ale Bóg na każdego z nas patrzy z jednej strony tak samo, a z drugiej strony na każdego inaczej, no tak jak potrzebujemy, no nie?
Mhm.
Ale żeby uczyć się takiego spojrzenia na Boga, tak jakby świat w ogóle nie istniał. No, rozgadałem się. No i że to spojrzenie Boga jest po prostu tak genialne, tak, tak wydobywa z nas dobro z tej spowiedzi, co mówiliśmy sobie tydzień temu, że Bóg wydobywa z nas właśnie dobro, nie zatrzymuje się na tym, co złe, co słabe, tylko mówi tam skarbie, tak? Co mówiłaś o tej spowiedzi?
No, słoneczko <laughs> na przykład.
Słoneczko, no. No właśnie, że, że, że Bóg skarbeczku, że Bóg tak mówi, że to jest genialne po prostu to jego spojrzenie, no nie?
Skarbeczku też może być.
No.
Ale zobacz też to, co mówiłeś, że no właśnie, że Bóg wydobywa z nas to dobro, to ja sobie też tak pomyślałam o tym, jak my patrzymy na innych, którzy są wokół nas, i jak ktoś zrobił ci jakąś przykrość, na przykład,
Mhm.
to chyba nie zawsze jesteś w stanie spojrzeć na tą osobę już tak jakby omijając to zło, nie, tylko tak, wiesz, z taką pełną dobrocią, nie?
Mhm.
I to jest e, też e, i trudne, ale też takie bardzo wymagające i ten, ten rozdział, który teraz omawiamy, gesty i słowa miłości, no mi cały czas tak, mnie tak trochę szturcha właśnie, żeby się i pokazuje, żeby się właśnie trochę wziąć za siebie i, no i też tą miłość, którą ja dostaję od Boga, oddawać dalej, nie? Przekazywać dalej. I też uczę się tego i chcę się tego uczyć. I to jest też niesamowite, jak samemu można też dawać takie świadectwo, nie? Że właśnie siadam na chwilę i, i ty w tym momencie jesteś najważniejszy na przykład, nie? Osoba, z którą rozmawiam.
Mhm.
I, i właśnie tak jak mówiłeś o tym y, Przemku, tak?
Tak, Przemku, Przemku.
<laughs> Nie, że świat, świat wokół nie istnieje, nie?
<laughs>
I jakie to jest piękne, jak się uczymy tak patrzeć na drugiego człowieka.
Mhm.
Tu jest też y, papież y, y, porównuje w punkcie czterdziestym drugim, że Jezus jako człowiek nauczył się tego od swojej matki Maryi, która wszystko uważnie kontemplowała i zachowywała w swym sercu. Od najmłodszych lat uczyła go wraz ze świętym Józefem bycia uważnym. Nie? Tej uważności. My tak często tą uważność tracimy. Tyle mamy wokół, no nie wiem, ja w każdym razie mam bardzo dużo rozpraszaczy i często jest też tak, że w biegu gdzieś tam z jakąś osobą załatwiam sprawę, to już myślę o drugiej, a z tyłu głowy jeszcze o trzeciej rzeczy, nie?
Mhm.
I tej uważności brakuje człowiekowi, nie?
Tak, to jest to, co robimy, jak nagrywamy te odcinki, że włączamy sobie tryb samolotowy na naszych telefonach, bo jak ktoś ogląda nas na wideo, no to tu mówimy do tego telefonu, ale tu obok jeszcze jest telefon do rolek, których Monika używa.
Tak. <laughs>
Jak ktoś nas słucha, to tego nie widzi, ale no właśnie włączamy tryb samolotowy, żeby być uważnym na ten moment, który jest teraz, żebyśmy nie mówili jakichś wam bzdur, tylko żebyśmy <laughs> rzeczywiście dzielili się tym, co, co chcemy i co ufamy też, że Pan Bóg chce, żebyśmy mówili przez te nasze słowa.
Mhm.
Genialne jest po prostu też to, to właśnie, o czy, na co zwróciłaś uwagę, że papież pokazuje, kto nauczył tego Jezusa, że to uczy nas Maryja. Jak, jak ważną rolę ma Maryja też w życiu Kościoła, no bo Kościół my tworzymy i jeśli mamy być na siebie uważni, jeśli mamy być dla siebie czuli, mamy mieć też i gesty, o których była mowa ostatnio, i, i spojrzenie, o którym jest dzisiaj mowa, i też słowa, o których nie wiem, czy będzie odcinek, ale, ale papież też o nich mówi, to jeśli to wszystko ma być takie dobre, i, i też takie niosące, no to w Kościele, no to musimy się też uczyć od tej, która, no, która też opiekuje się Kościołem, która, która też zrodziła Kościół, która zrodziła Jezusa od Maryi i że, że Matka Boża jest też bardzo ważną postacią w ogóle w życiu Kościoła i w życiu każdego człowieka. I, i myślę, że, że ta intuicja papieża, którą chce nam przekazać, że jeśli chcesz się uczyć uważności, no to też, też ucz się jej od Maryi. Jest też genialna. Właśnie wszystkie te dokumenty papieskie zawsze mają odniesienie do Matki Bożej. W poprzednich latach jakoś tak bardzo mocno jeszcze to wybrzmiewa od poprzednich lat, że, że te dokumenty zawsze się kończą takim odniesieniem do Matki Bożej.
Mhm.
Tu jest przeciekawe, że już teraz pan papież, papież chciałem powiedzieć, nie pan, <laughs> że papież Franciszek już odnosi się do Matki Bożej, no właśnie pokazując, że ona uczy nas tej uważności, że ona uczy nas spojrzenia też takiego, które nie ocenia, spojrzenia, które, które właśnie jest takie łagodne, kojące.
Mhm.
To jest też ta Matka Boża nasza Skrzatuska. Nie?
No to jest spojrzenie.
To jest takie spojrzenie właśnie łagodne. W tym roku przeżywamy to czterysta pięćdziesięciolecie obecności Maryi, więc jakoś tak szczególnie jeszcze na nią zwracam uwagę w naszej diecezji, że ona ma takie spojrzenie naprawdę nie, nie skupiające się na trudzie, no bo trzyma na rękach Jezusa, martwego Jezusa, martwego Syna.
Mhm. Mhm.
Ona się nie skupia na tym trudzie, ale to, co, to, co nasz poprzedni biskup, jaki dał tytuł, Matka Miłości Zranionej i naszej nadziei.
Mhm.
Nie? Że, że to jest jej spojrzenie, od niej możemy się też uczyć. Że mimo tego, że miłość jest zraniona, że, że nieraz będziemy zranieni, to że, to, że jest nadzieja, nie? Którą niesie Bóg i w której uczy nas Maryja.
Mhm. Ja się odniosę szybko do tych słów i tak trochę przekornie powiem, że no bo mamy gesty i słowa miłości, ja bym to zamknęła tylko w gestach, bo czasami te słowa są nam nie do końca potrzebne.
Dobrze?
Od do czego chcę się odnieść?
Mhm.
Do, ty niedawno byłeś na Europejskim Spotkaniu Młodych E Z E w Tallinie.
Tak.
E, ja byłam kilka razy, ja chyba z osiem czy, czy dziewięć takich europejskich spotkań, tak.
Byłem. O, to ja dopiero drugi raz.
<laughs> Na takich spotkaniach byłam i każde takie spotkanie pokazuje mi, że no jesteśmy co roku w innym kraju. Nie znamy wszystkich języków, no ja nie znam wszystkich języków, hiszpańskiego, nie wiem, francuskiego i tak dalej, ale na każdym tym spotkaniu z ludźmi porozumiewamy się, no teoretycznie słowami, gdzieś tam po tym, po angielsku się możemy dogadać, ale tak naprawdę te słowa często nie są nam potrzebne, bo wystarczy właśnie czy spojrzenie, czy uśmiech i potrafimy się dogadać, no właśnie tylko gdzieś tam prostymi gestami, nie?
Mhm.
I to jest piękne.
To, to prawda. Słowa są czasami też kojące i, i też są jakąś może czasami ostatecznością. Myślę, że dlatego są na końcu tego rozdziału. I, i czasami rzeczywiście mogą pomóc, ale, Ale na tych gestach i, i na spojrzeniu się skupmy i takiego spojrzenia, gestów, przytulenia też w sakramencie spowiedzi, o co się przez ten cały tydzień modlili, modlimy, modliliśmy, e, takich gestów właśnie przytulenia Boga e, i spojrzenia, które, które niesie, spojrzenia, które cały czas patrzy na, na Twoje dobro. E, tak, i może jedno pytanie, zanim będzie końcówka, e, to jedno pytanie, które dzisiaj wrzucimy na Instagrama. E, Jedna rzecz, którą w sobie widzisz, że jest dobra. To nie pytanie, może zadanie, żeby wpisać. Jedna rzecz, którą w sobie widzisz, że jest dobra. Takie będzie okienko na Instagramie i zachęcamy do tego, żeby tam wrzucać. Nie będziemy tego udostępniać.
Ja jeszcze, ja jeszcze jedno, ja jeszcze jedno, ja jeszcze życzę odwagi do dzielenia się gestami miłości.
No. O. Amen.
Nowy miesiąc, nowy rozdział.
Więc za tydzień zapraszamy na trzeci rozdział encykliki papieskiej Dilexit nos.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.